W obliczu tego, iż faktycznie przybywa nam przede wszystkim młodych ludzi bezrobotnych, szczególnie problem dotyczy osób do 30 roku życia i również olbrzymi problem mamy z osobami powyżej 50 roku życia, które również coraz trudniej radzą sobie na rynku pracy. Nasz wydział, biuro, właściwie Biuro Funduszy Europejskich postanowiło złożyć i pozytywnie rozstrzygnięte zostały konkursy na dwa wnioski, które będą dofinansowane ze środków unijnych. Oba dotyczą wsparcia właśnie tych dwóch najbardziej jak gdyby zagrożonych grup społecznych, zagrożonych bezrobociem, czyli osób młodych do 30 roku życia i osób po 50 roku życia. Te projekty umożliwią przede wszystkim otwarcie własnej działalności, bo na taki właśnie sposób realizacji tych projektów są ukierunkowane. To są dwa projekty, pozwólcie Państwo, że będę się wspierała o notatki, czyli tak, projekt Kreowanie biznesu, wsparcie dla młodych łodzian i to jest projekt dla osób do 30 roku życia. Projekt jest dofinansowany 1 762 000 złotych, jest dofinansowany w 100%, umożliwi on między innymi obydwa te projekty, a drugi projekt to projekt Biznes 50+, im dojrzalszy, tym lepszy, dla osób powyżej 50 roku życia. Obydwa te projekty dadzą szansę dla 50 osób, dla tych 50 osób zostanie w ramach tych projektów zaproponowane szkolenie i doradztwo indywidualne w zakresie otwierania i prowadzenia działalności gospodarczej, wsparcie finansowe na rozpoczęcie działalności gospodarczej do wysokości 30 tysięcy złotych na osobę, wsparcie pomostowe w wysokości 1600 złotych na osobę przez 6 miesięcy z możliwością wydłużenia do roku oraz możliwość jednorazowego wsparcia szkolenia szkolno-doradczego w zakresie aktywnego wykorzystania dotacji w wysokości 1500 zł. Te projekty rozpoczynamy już realizację tych projektów i nabór chętnych od czwartego kwartału ruszamy prawdopodobnie od września.